Cześć! Dzisiaj na kanale recenzja bezprzewodowej ładowarki do Audi A6 C7. Ładowarka jak zawsze z Chin. Ładowarka obsługuje 15, 10, 7,5 i 5 W, maksymalnie 27 W. Jest ładowanie bezprzewodowe, USB-C i typ A. Ładowarka przychodzi w takim pudełku. Tu dla ciekawskich co może pisać. Ładowarkę się montuje w miejsce popielniczki. Zielony przycisk oznacza i podświetlenie na niebiesko, że telefon jest podłączony i się ładuje. Spróbujemy iPhone'em w obudowie, czy włączy się ładowanie. iPhone bez obudowy.
Super, brakowało mi energii.
Słychać wiatrak, że się załączył i ładowanie działa. Kolejny test. Podłączymy USB-C i sprawdzimy prędkość ładowania. Ładowanie 19, 20 W. No powiedzmy do 21 dobija, ale z tego co wiem, każdy telefon inaczej odbiera te szybkie ładowania. Nie wiem dokładnie, jak jest w iPhone'ie z maksymalnym ładowaniem. Może wyjść, że iPhone ma 20 W, dlatego więcej nie daje. Ale mogę się mylić, możecie poprawić w komentarzu. Ostatni test USB-A.
Super, brakowało mi energii.
Ale na USB-A daje tylko maksymalnie 9 W. Dźwięk podczas ładowania bezprzewodowego. Nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanał. W następnym odcinku będzie montaż ukrytej ładowarki do kamerki samochodowej Xiaomi.